I promocje. Wybierz 1. Zarządzanie kontem. Wybierz 2. Pomoc techniczna. Wybierz 3. Blokada karty. Automatyczna konfiguracja telefonu. Wybierz 1. Konfiguracja Jeżeli nie wyrażasz zgody, prosimy o rozłączenie się.
Dzień dobry, kolega, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, ja dzwonię z takim pytaniem technicznym, bo widziałam państwa reklamę w telewizji i się chciałam dowiedzieć, jakie są szczegóły techniczne, jeśli chodzi o przygarnięcie butów, bo przygarnęłam już pieska, ale teraz chciałabym też przygarnąć buty i pomóc butom. Czy może pani mi pomóc?
<laughs> Trzeba by było zalogować się na stronie tak, plus.pl i tam dostanie Pani kod, którym będzie Pani mogła wtedy właśnie przygarnąć te buty.
Aha. Mhm. A czy te buty nie będą niszczyć? Są czyste, bo nie wiem, bo boję się, że to może być tak jak z pieskiem.
No, wydaje mi się, proszę Pani, że według, <laughs> że tak powiem, usługi Pani zakupuje buty po prostu w niższej cenie, nowe buty, nie są to używane buty, tak?
Aha, czyli ja ich nie przygarniam, tylko je kupuję, tak?
Pani nie kupuje, tak. Tylko ma Pani niższą kwotę, tak, za, że tak powiem, za te buty.
Aha.
Natomiast są to nowe buty.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo też tutaj prezes pani firmy powiedział, że też państwo tutaj jakby promują i edukują w ramach przygarnięcia piesków. Czy mogłaby mi pani powiedzieć, jak wyglądają takie procedury, co zrobić, żeby ta decyzja była odpowiedzialna, czego unikać, skąd brać pieska?
Są pieski, że tak powiem, ze schronisk, tak? Nie są pierwsze lepsze psy i to, że tak powiem, tutaj schroniska dysponują, czy dana osoba może wziąć psa, też nie. Nie na odwrót. To nie my decydujemy, czy tak, możemy wziąć psa, tylko czy nam wydawcy, że tak powiem, tutaj pozwolą na przygarnięcie takiego psa.
Aha, no dobrze, to dziękuję pani.
Trochę w drugą stronę działa, proszę Pani.
Aha. No dobrze, to dziękuję bardzo. Do widzenia.
Bardzo proszę, do usłyszenia, do widzenia.